Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj rano wstałem, jak zwykle mam rozkminy co do kamerki, jak nagrywać, w jakiej rozdzielczości. Kiedyś nagrywałem głównie 1080p, czyli to jest Full HD i nagrywałem w 60 klatkach. Odkąd zmieniłem komputer, który obsługuje już 4K, kusi mnie nagrywanie w 4K, więc ostatnio zacząłem nagrywać 4K. No i teraz kolejna rozkmina, czy nagrywać w 60 klatkach, 50, 25 czy 30. No wiadomo, mamy standard europejski, więc wszystko wskazywałoby na to, żeby nagrywać w 25 lub 50. Także jeden dylemat odszedł, tak? Czy 60, czy 50, czy 30, czy 25. Standard europejski 25 lub 50. Tylko teraz pytanie kolejne. Czy 50 klatek do takich vlogów, jak my nagrywamy, jak ja nagrywam albo na kanale Odpoczywamy nagrywamy, jest potrzebne aż 50 klatek? Wiąże się to z tym, że pliki zajmują dużo więcej, bateria też leci szybciej w kamerze. No i oczywiście film renderuje się dużo, dużo dłużej. Myślę, że filmy... Wszystko wskazuje na to, żeby nagrywać w 25 klatkach. Film się renderuje szybciej, materiał jest gotowy szybciej, więcej miejsca na karcie, więcej baterii zostaje. Podpowiedzcie, czy te 50 klatek jest sensownie nagrywać, czy zostać przy 25. No i kolejna rozkmina, czy 4K, czy jednak zostać przy Full HD. I w ogóle, jeśli chodzi o jakość obrazu z tej kamerki, jak nagrywałem w Full HD, nie widziałem aż tak ostrego obrazu. Jak zacząłem nagrywać w 4K, obraz stał się bardzo ostry i stwierdziłem, że zmienię ustawienia tej kamery na ostrzenie na -2, czyli w ogóle, żeby nie wyostrzała cyfrowo, bo to jest chyba bez sensu przy tym, jaki obraz wychodzi z tej kamerki, w ogóle ostry. Odszumianie na razie zostawiam na -1. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i pytanie właśnie, czy nagrywać 4K, czy to ma sens, skoro większość ludzi i tak ogląda filmy na telefonach. Z drugiej strony, nagrywając w 4K, można też film wyrenderować w 1080p. Chociaż widzę coraz częściej w statystykach, że urządzenia, na których są oglądane filmy, coraz więcej pojawia się jednak dużych telewizorów. No. Także reasumując, dylemat 4K i czy nagrywanie od razu 1080p, no i ten klatkaż. Czy zostać przy 25 klatkach, ewentualnie 30.